Siemaneczko, witam na kanale. Dzisiaj Grzesiu znowu z nami, ale Grzesiu, co kupiłeś, powiedz nam tutaj.
Tym razem motocykliści jeżdżą na skuterach.
<laughs> Co to jest?
No co to jest? Suzuki Burgman czterysta pojemności. trzydzieści dwa konie, trzydzieści dwa niutonometry mniej więcej. No przekładnia C V T, tak? Dokładnie. No na pasku jak skuter, nie? Eee, no co można powiedzieć? No kanapa, no kurwa, jeżdżąca kanapa, no.
Jeździłem kanapowcem dzisiaj. Nieduży.
Zbiera się nieźle. No nie jest to motocykl, co prawda, z biegami, ale jeśli chodzi o na takie małe, e, takiego pierdzipęda czterysta pojemności, to on się zbiera bardzo dobrze, no. E, jedzie sto czterdzieści na godzinę, więc nie jest zawali drogą.
Pło.
Przyspiesza dosyć sprawnie, więc też nie jest zawali drogą. E, wygoda i e, ekonomia, no to, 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 to jest to w skuterach, bo nie, no niestety spalanie jest dużo niższe, no.
Spalanie, myślisz? No niż w moim bandycie na pewno, nie?
No wiesz, cztery, cztery i pół litra na sto do sześciu, siedmiu po mieście w twoim, no to jest...
No. No, bandyterka wpierdoli dużo, nie?
Ja wiem, bo mój G S X F K siedemset pięćdziesiąt też wpierdalała, no.
Dobra, wróćmy do, do twojego sprzętu. No, zależy.
Wszystkie zresztą wpierdalają.
Zależy, jak ona obroty wejdzie, to... E, siedziałem z tyłu dzisiaj, słuchajcie. E, siedziałem z przodu jako kierowca, se prowadziłem. I siedziałem z tyłu i muszę powiedzieć, że z tyłu to jest kurwa fotel, ej. To jest prawdziwy, normalnie miękki, wygodny fotel z oparciem. Naprawdę, z przodu się siedzi rewelacyjnie.
No fotel babci, kurwa, no.
No bab, babciny, kurwa. Pozycja za kierownicą mega dobra. Ile masz, Grzesiu, wzrostu?
Metr siedemdziesiąt cztery.
metr siedemdziesiąt cztery, waga?
No sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt kilo, kurwa. No weź się do niego przymierz, to pokażemy, jak, jak wygląda e, duży chłop na dużym skuterze.
Duży chłopczyk na,
O, o kurwa, tutaj będziemy mieli teraz cyk elegancko.
na skuterze. O.
Zobaczcie, czekaj, może ja z tej strony podejdę, bo będzie mi lepiej widać. O! Maxi skuter, czterysta. Kurwa, zbiera się to, kurwa, naprawdę. Się przejechałem się, no wiadomo, Bandit ma więcej, więcej mocy i, i ma biegi, ale taki Burgman, muszę powiedzieć, że mega, mega fajny sprzęt. Pet, kurwa, w gębie, specjalista. Ale go podnosi do góry, jak gazu dajesz, nie? Każdy tak, no, mówię, kurwa, katapultę włączyłem, czy co?
Fajnie dupę mu podnosi, nie?
O, mega fajny, mega fajny sprzęt. Małe spalanie.
Także to tak wygląda, no. I tak się prowadzi, więc to nie jest pięćdziesiątka, to jest czterysetka. Już trochę tej mocy ma, no trzydzieści dwa konie to już trochę jest.
Jaki, jaki przebieg masz?
czterdzieści trzy tysiące jest dokładnie na nim w tej chwili.
No, czterdzieści trzy siedemset siedem.
Jo, jo, jo. Jo. Ale fajny, fajny sprzęt. Otwórz ten, ten, ten kurwa, ten kofer tutaj.
A, kofer, właśnie.
Bo ja to jest, to, dla mnie to jest kurde mega, nie?
No co, no cały integralny kask wchodzi po zęby.
Jest, zobaczcie, jest kask.
Plus flaszka coli, plus jeszcze jest miejsca odpyty. Tutaj też wchodzi kask ładnie, elegancko.
No mega.
Tu macie, tu macie, tylko jest lampka widocznie zrypana, bo norm...
Mega, mega, mega.
A!
A działa, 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 działa.
Czyli coś tam jest ze stykami.
Nie, nie łączy, coś nie łączy, ty.
Ale lampkę macie, widzicie.
A jest lampka, kurde.
Jest lampka, jest wszystko, kurna, no.
Ej, mega sprzęt.
Jest na, na, na tym, na... O Jezu, na...
Na siłowniku.
No, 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 no właśnie, na tym, więc kanapa nie opada. On co prawda jest zrypany, więc trzeba go będzie wy, wymienić, ale tak to powinien się...
Jak klapa w samochodzie w bagażniku.
Tak, powinien się sam otwierać.
No siłownik chyba to się nazywa.
Siłownik, więc wiecie, no.
Ej. Mega, mega sprzęt. Ej.
Oparcie, no co więcej tu mówić, no. Spalanie przy mojej ciężkim... Przy moim, przy mojej ciężkiej rę, przy moim ciężkim ręku, no to jest jakieś, no powiedzmy, no do pięciu litrów, no. A, no to już wiem, kurwa, jakaś bu, bura suka mnie obsrała w locie, kurwa. Tak słyszałem, jak jechałem, że coś było takie... Mówię, kurwa, coś się urwało? No, obsrał mnie, pierdolony sierściuch. No, co zrobić?
Tak cię ojebał. Duża szyba wysoka. Ale mówiłeś, że szyba yy,
Nie, nie jest, nie jest za wysoka, jest troszeczkę za niska, będzie zmieniana. Nie są drogie, sześćdziesiąt euro kosztuje.
na wyższą. Ale chcesz dać wyższą szybę całą, czy deflektor tylko?
Wyższą, tak, tak, nie, nie, wyższą szybę, bo deflektor, kurwa, sam deflektor sto euro kosztuje. Już pojebało ich z tymi cenami, naprawdę.
No i też na ręce, szerszą chcesz, mówiłeś, nie? Żebyś miał
Będzie szersza, tutaj będą takie od razu na rączki, to te, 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 te barachło wyjebie i...
cycki. Cycki. Ale daje to coś?
No daje, daje, nie, nie, wiesz.
No.
Nie, nie ten.
Nie, nie marzną ręce.
Nie marzną tak ręce. Yy, lusterka są oryginalne, są rewelacyjne.
No.
Wszystko widać.
Tak jak moje podobne, tylko że...
Jest to jednocylindrowiec, więc tak przy niższych trochę obrotach on się trochę trzęsie, lusterka też. Ale jak już mu damy palniczek, to wszystko, wszystko widać.
A zobacz, tutaj. A tu błoto, myślę, że też tak ci ostro.
A to błotem, tak.
To błoto jak tam. Żeśmy parkowali w takim miejscu.
No co mamy? Schowki. Tu mamy jeden schoweczek, zaraz go pokażemy.
Czekaj, idę, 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 idę z drugiej strony już.
Tu mamy jeden taki mały schoweczek, tu jest akumulator. Tu macie o, schoweczek na rękawiczki, papieroseczki.
No taki dosyć, dosyć spory, nie?
Tu jest taki maluteńki schowaczek, no to tam sobie można fajki wsadzić prędzej.
Na telefon. Albo telefon.
No telefonu nie wsadzisz.
Tego nowego już za szerokie są, nie?
No, za długie, już to już nie.
To, to, no.
To jest dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, to wiesz, inne komórki były wtedy, nie?
Jedno, nawet, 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 <laughs> nawet mój nie wejdzie telefon tam, także.
Nie, już nie wejdzie, ale tutaj wiesz, telefon schowasz, fajki schowasz, jakieś tam duperele. O ty, on nawet taki długi jest, bo on tam wchodzi, wchodzi.
No jest tam, tak, tak mi się wydaje, się też wydawało.
Tam jest węż, zwężenie trochę, no ale...
Pół litra, czy pół litra wódki by weszło.
No, ale małpka na pewno. Tak na rozgrzanie.
<laughs> Mał, małpka na pewno.
Małpka wejdzie na sto procent, no.
No.
Małpka na, na, na bank wejdzie, więc wiecie, no nie jest źle. No to...
Ej, co mi się, co mi się podoba, nie, tutaj w tym sprzęcie to te felgi, nie? Ten design.
Wiem, właśnie pomyślałem, żeby wziąć, kurwa, je wypolerować porządnie.
Fajne są. No, fajnie by to wyglądało.
No.
Bo naprawdę fajnie wyglądało.
Kumpel powiedział, że te felgi mu przypominają starego Mercedesa A M G.
Ta, A, T, A, T, A, A felgi to są.
No.
Borbeta. To co mówiłeś, naklejka, nie?
No.
Była.
Jakaś kurwa Franca musiała nakleić naklejkę. No ale to Niemcy, no to, to spierdolony naród, to nic na to nie poradzisz.
<laughs> O, lagi, lagi, wszystko szczelne.
Nawet podwójnego debila nakleił, no.
Co?
Tyłu, chodź pokaż państwu tutaj elegancko.
No patrz, pokażemy, co coś wyrobią.
Tu jest. Jeden debil, drugi debil.
A są D.
No, no podwójny debil, no.
No z Niemiec, kurwa to.
To też trzeba będzie usunąć, bo to mi jest potrzebne, kurwa, jak psu.
Masz przegląd do?
dwa tysiące dwudziesty piąty, szósty?
Szósty, szósty.
Szósty.
Ho, ho, ho. Ja, ja mam do przyszłego roku chyba mi się wydaje, no.
Świeży przegląd.
Do, rok czasu jeszcze mam przegląd, także.
No i cena osiemset euro.
Ej, te ceny tutaj, nie? Tych motocykli, bo słuchajcie, ja za mojego Bandita dałem siedem i pół stówy, nie? Jest z nim trochę do zrobienia. E, a, ale wyblakły, no przez lakier też tylko taka cena, nie?
No i jest wyblakły, no.
Ale ogólnie technicznie jest sprawny. I tutaj Grzesiu, to jest majster, słuchajcie, to jest majster w znajdywaniu różnych sprzętów za... E, ja znajduję tanio, ale ten, kurwa, nie wiem skąd on to bierze, gdzieś z jakiejś piwnicy, wszystko. Czy, czy...
Znaczy się tak.
Ludzie czekają, żeby Grzesiu wszedł.
Bur-, Burgmany czterysetki y, od tysiąca wzwyż do dwóch, dwóch i pół do trzech nawet. Zależy, który rocznik.
No.
Ale te pierwsze wyziewy, nawet taki jak ten, to trzeba dać minimum tysiąc euro w stanie takim...
No, w agonalnym można powiedzieć.
Nie, no średnim. No ten też nie jest jakiś za piękny, no, trzeba go troszkę podrobić tam, pod, podpucować, ale wiesz.
No ale kurwa, czterysta, zobacz. No osiemset euro, prawda?
<clears throat> No.
Kupujesz sprawny sprzęt, dzia działa...
Z przeglądem na dwa lata.
Tak, no to stary, no to kurwa, no to... Sorry, no ale... Ciężko tak znaleźć, no. No, no może nie ciężko, no ale...
No nie, no, no bo w idealnym stanie, no to już musisz dwa, dwa i pół zapłacić. No to jest różnica.
Zna... Znasz takiego złomnika, nie? Złomnik jest taki kanał.
No.
To taki jesteś złomnik motocyklowy, bo zawsze gra tym, zawsze gra tym, ej.
Coś w tym stylu.
Tak samo jak ja zresztą, zobaczcie mój Bandit. No niby jest wszystko fajnie, ale olej tam widać, że cieknie, no.
No ale to z pokrywy tego, zaworów, no to nie jest uszczelka pod głowicą.
No muszę wymienić pokrywę, kurwa. No i siedzenie, bo mam reklamówkę pod dupą.
No siedzenie to albo kupić nowe, albo obić.
Obi się chyba, obi obije no, na nowo, wiesz sam.
No. No gąbkę musisz wysuszyć wpierw.
No, także na dzień dzisiejszy jest Burgman, słuchajcie. czterysta, ale Grzesiu mówi, że no coś tam sześćset pięćdziesiąt.
Będzie sześćset pięćdziesiąt za parę miesięcy, trzy cztery miesiące będę zmieniał, bo jednak yy, jest, yy, powiem tak, na długość Burgman sześćset pięćdziesiąt jest taki sam. Yy, trochę wyżej ma siedzenie, troszeczkę jest szerszy o pięć centymetrów, więc to tam dwa i pół centymetra z każdej strony, to nie jest dużo. Yy, troszkę większy ma prześwit, yy, koła ma większe, bo ma piętnastkę z przodu, czternastkę z tyłu, a tu są trzynastki, więc yy, też to daje zupełnie inną jazdę, jakby nie patrzył.
Okej. Stabilnie się prowadzi, tak?
Tak, chociaż ta krowa też się stabilnie prowadzi, bo nawet jak próbowałem tak, wiesz,
No fajnie się nim jeździ. Bujnąć go, to, to stabilnie, jedzie dobrze.
to nie, to on, to on prosto jedzie, no, on, on się nie buja tak jak ty motocyklem przy...
No. Widziałem, jak się, jak się mój bujał?
No, tak, to jest normalne.
A to normalne jest? Kurwa, ostatnio mówię, ty chyba...
A ta krowa nie.
Ej, moim bandytom, bandytom, tak jak poruszam kierownicę, on nie wpada mi w silnik czy coś, ale, ale buja się, nie?
Ale buja się na boki, no taki, taki, taki...
I trochę się przestraszyłem, nie?
Nie, to normalne jest, to na każdym, ale a ta krowa nie.
No, no.
Właśnie nie, nie wiem czemu.
Stabilnie jedzie do przodu, jak, jak po torach, kurwa.
Bardziej stabilnie, no. Yy, doły sześćset pięćdziesiąt, tak, sześćset pięćdziesiąt ma już pięćdziesiąt sześć koni i sześćdziesiąt newtonometrów, więc yy, po drugie jest dwucylindrowcem, więc troszeczkę mniej wibracji będzie.
sześćset pięćdziesiąt. Ze świateł startujesz pierwszy.
Yy, po trzecie ma tak, regulowaną yy, szybę elektronicznie, regulowane lusterka. Do tego jest na podwójnym, yy, podwójnej skrzyni, bo to jest łączona taka skrzynia yy, normalna, mechaniczna, plus później jest skrzynia na pasek. A tu jest tylko skrzynia na pasek.
No.
No tak zwany ten multivar. Yy, więc tamten i tam ma, mam możliwość zmiany biegów po prostu góra-dół jeszcze. Tak, taki Tiptronic, coś w tym stylu.
Tiptronic taki motocykl.
Plus jeszcze jest jeden, jeden dodatek yy, w postaci przycisku power, jak potrzebujecie trochę więcej mocy, żeby się, nastawy się wtedy zmieniają na żwawsze.
No ciekawe, jak to działa, nie? Ciekawi mnie, bo to, to jest... Wiesz, wiesz co mi chodzi, nie? Jak to kurwa działa? Że zmieniasz nastaw taki i taki.
No tak jak w skrzyni biegów w, w, w tych nowych samochodach, jak masz, wiesz, no. Też masz różne nastawy.
Ja, ale ja nie wiem, jak one funkcjonują, nowe samochody. Ja mam stary samochód.
Eko, eko, miasto i sport, nie? No jak nastawisz na sport, to skrzynia przechodzi w tryb, kurwa, taki, gdzie szybciej się po prostu, wiesz, yy, nie, właśnie nie szybciej.
Biegi zmieniają. Dłu- dłużej trzyma.
Yy, dłużej nie, szybciej się zmieniają, bo wtedy jest ten, ja nie wiem, zresztą pies to jebał.
Czekaj, bo ja miałem Omegę kiedyś, e, dwa litry, ośmiozaworową, miałem też tam, był ten sport, wersja.
E, I jak włączyłem, to ona biegi zmieniała później. Mogło się bardziej trzymać ją dłużej na obrotach.
A no to możliwe, że tak.
No, no, tak mi się też wydaje.
No to mniejsza o to, no powiedzmy, że laicy się wypowiedzieli na ten temat.
Dobra, ale
No ale generalnie
gówno, gówno się, tak naprawdę gówno się znamy i nie powinniśmy się o tym w ogóle wypowiadać. Malowany to był, co?
chyba tak, nie wiem zresztą, wiesz co.
Bo coś taki tutaj,
A może faktycznie, bo zauważyłem teraz dopiero, no.
no, że coś tu było robione widać.
Coś tak chyba.
Bo tu jest, albo gdzieś wyblaknięty po prostu, bo tu coś, tak, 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 ale to nie ma marudzenia, słuchajcie.
Albo jest też wyblaknięty. Zobaczymy. Słuchajcie, to jednak to jest sprzęt z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, no to on swoje lata już ma. Ile?
Tak, tak, tak. I tak dobrze wygląda.
dwadzieścia pięć?
Tak, dwadzieścia pięć lat, no.
No, dwadzieścia pięć lat, no to... A zapierdala jak... Jak trzeba, no to panowie i pań, i panowie i, i panie, co tu dużo mówić, no.
Kurwa, dobry sprzęt. Kupować i jeździć i się cieszyć. Dobra, kończymy na dzisiaj?
Jak, jak ktoś potrzebuje wygody i nie chce mu się zmieniać biegów, to to jest naprawdę rewelacja sprzęt. Nie jest zawali drogą, ma swoją moc, nie jest to demon, ale te sto czterdzieści leci. No dzisiaj, dzisiaj na autobanie mi sto pięćdziesiąt licznikowe pokazał.
To dużo, to dużo. To dużo jest, sto pięćdziesiąt.
Więc przekłamaniem to myślę, że te sto czterdzieści, sto czterdzieści pięć wyszło, no.
No.
No więc jak na taki sprzęt i spalanie poniżej pięciu litrów, czy nawet powiedzmy pięć litrów przy bardzo dynamicznej jeździe, tak jak ja mam, no to jest...
Nie, to jest, to, to, to osiągi są bardzo dobre tutaj, naprawdę. I można jeździć na A dwa, nie? Kupujesz i jeździsz, bo nie, on nie ma y, czterystu koni.
Nie, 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 tak, na A dwa, no bo to ma trzydzieści dwa konie, no to wiesz, to nie ma czterdzieści osiem nawet.
No. I tym akcentem tu będziemy kończyć.
Tak jest, pozdrawiamy wszystkich, do następnego filmu.
Tak, zaraz. Da jest, będziemy nagrywać, zaraz znowu coś będzie, wpadnie.